Witajcie. Powiedzmy sobie parę słów a propos treningu barków. Jeśli chodzi o rozpisanie odpowiedniego treningu na daną partię mięśniową, musimy przede wszystkim zdać sobie sprawę z tego, jak skonstruowany jest dany mięsień. Chodzi tutaj oczywiście o podział włókien mięśniowych. W mięśniach naramiennych są to głównie w mierze 70-80% przeważające włókna wolnokurczliwe, czyli włókna czerwone, które do odpowiedniego zmęczenia, odpowiedniej pracy będą potrzebowały zdecydowanie mniejszego ciężaru, aczkolwiek dużo większej ilości powtórzeń i na tym powinniśmy się głównie skupić, rozpisując odpowiedni trening. Mimo że jest to duża partia mięśniowa, na którą zdawałoby się potrzebujemy nieco większego ciężaru, proponuję, by taki trening składał się jednak z większej ilości ćwiczeń, większej ilości powtórzeń, zostawiając przy tym jedno bądź dwa ćwiczenia bazowe, które wykonamy bardziej siłowo. Układając trening mięśni naramiennych, mając na uwadze strukturę i budowę pod kątem rozmieszczenia włókien mięśniowych, czerwone włókna, jako że będą przeważać, są zdolne do wykorzystywania procesów tlenowych w znacznie większej mierze niż włókna białe. Możemy tutaj pozwolić sobie na zdecydowanie wyższą intensywność treningową, stosując zaawansowane metody treningowe, takie jak serie łączone, serie potrójne, gigant serie, niemalże do upadku mięśniowego. Nie zapominajcie jeszcze o jednym bardzo ważnej rzeczy, a mianowicie podziale barku na aktony: przedni, środkowy i tylny. I weźcie pod uwagę to, że nasz plan treningowy powinien zawierać ćwiczenia na każdy z tych właśnie aktonów. Mówiąc o całym planie treningowym, musicie jeszcze zdać sobie sprawę z tego, że jesteśmy jednostką indywidualną i każdy z nas powinien mieć zindywidualizowany plan treningowy. To, co działa na jedną osobę, niekoniecznie będzie najlepsze dla drugiego ćwiczącego, więc musicie brać tu pod uwagę również swoje predyspozycje, swoje wytrenowanie, a także swoją adaptację mięśniową.